Kamratki, kamraci, w poniedziałek najbliższy, siódmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o godzinie jedenastej pięćdziesiąt pięć, czyli za pięć dwunasta, rozpoczynamy pod Sejmem w Warszawie na ulicy Wiejskiej przy pomniku Państwa Podziemnego konferencję prasową, jakkolwiek to brzmi, gdzie my, kamraci, rodacy, sformalizowani w partię rodaków kamratów, ale to nie ma najmniejszego znaczenia, przedstawimy ludzkości naszej, w obecności, mam nadzieję, dziennikarzy, którzy z zaciekawieniem przyjdą zobaczyć te skandaliczne wydarzenie, przedstawimy naszą decyzję, naszą rodaków kamratów, o przystąpieniu do wyborów parlamentarnych, ponieważ naszym celem, i nie tylko, naszym celem jest przejęcie władzy, ponieważ władza nie będzie chciała nas słuchać, że żądamy, żeby nam oddali władzę, ponieważ ta władza jest już do niczego niepodobna.
Za pięć dwunasta. I nie tylko.
Oni nam tej władzy nie oddadzą, więc musimy ją sobie wziąć po części legalnie, ale przecież nie zostawiamy nikomu wątpliwości. Raz zdobytą władzę nie oddamy nikomu. I kiedy już będziemy mieli chociaż część tej władzy, to zgodnie z polskim interesem narodowym wydrzemy ją, tę resztę, tym, którzy ją w tej chwili sprawują, bardzo niepomyślnie dla naszego interesu narodowego.
Bo chodzi o to, żeby włożyć but między drzwi, a framugę.
Tak jest. I yy, cieszmy się, że są te wybory. Hurra! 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 Wybory. Cuda się dzieją na wyborach. Padają takie piękne słowa, takie piękne zdania. Tyle odwagi się pojawia w ludziach. Tak. Jak raz idą wybory, więc będzie pełny luz, jak mówi piosenka.
Posłowie się